Szanowni Państwo, a nagrodę imienia Włodzimierza Pietrzaka odbierze przeor klasztoru Ojców Paulinów na Jasnej Górze, ojciec Marian Waligóra. Zapraszamy. Prosimy także o kilka słów, ojcze.
Chciałbym powiedzieć, że przede wszystkim jestem bardzo wzruszony, że w imieniu Sanktuarium Jasnogórskiego mogę przyjąć tą tak cenną i szacowną nagrodę, która tak naprawdę jest uhonorowaniem samej Matki Najświętszej, bo my jako słudzy Maryi na tym miejscu tak naprawdę chcemy pomagać tym, którzy tam przychodzą w spotkaniu z nią. Oczywiście pierwszy i najważniejszy dla nas jest ten wymiar religijny, ale obok tego wiemy, że Jasna Góra jest tym bardzo ważnym miejscem w historii Polski, w dziejach naszej kultury, w naszym życiu społecznym, o czym zresztą mogliśmy usłyszeć w tej krótkiej laudacji, za którą też bardzo dziękuję. Przypominają mi się tutaj słowa świętego Jana Pawła drugiego, które wypowiedział o Jasnej Górze, mówiąc, że to jest takie miejsce, gdzie przychodzimy przykładać ucho, by usłyszeć, jak bije serce narodu w sercu Matki. Na Jasnej Górze to serce narodu w sercu Matki bije różnymi y, odgłosami, szeptami modlitwy, ale również tym pięknym wyrazem życia kulturalnego, życia społecznego. I dlatego tym bardziej cieszę się, że właśnie w tym dniu dostrzegamy ten wymiar Jasnej Góry, która, który dotyka naszego życia społecznego. Tym bardziej cieszę się, że na Zamku Królewskim w Warszawie mogę przyjąć tą nagrodę i zawieźć ją do Królowej Polski, właśnie do tego miejsca, gdzie niemal wszyscy polscy królowie przychodzili, modlili się i zawierzali jej całe swoje życie, tak jak to my czynimy w naszych czasach.
Bardzo serdecznie dziękuję za tą nagrodę, za przyznanie jej przez kapitułę. Dziękuję Stowarzyszeniu Civitas Christiana, panu przewodniczącemu, a jako wyraz mojej wdzięczności, naszej jasnogórskiej wdzięczności pragnę przekazać stowarzyszeniu medal z okazji trzechsetlecia koronacji cudownego obrazu, jeden z pięciuset o numerze dziewięćdziesiątym, a więc takiej serii limitowanej, który jest też tym znakiem przypominającym nam trzechsetlecie koronacji cudownego obrazu i też niech będzie wyrazem naszej wdzięczności. Bóg zapłać.
I wielkie brawa i serdeczne gratulacje. Proszę przekazać wszystkim troszczącym się o jasnogórskie sanktuarium.